Czterdziestu czcigodnych parów królestwa przez cztery godziny zwolna, lecz uparcie, ciągnęło i popychało królewicza przez park ku świątyni Dumania, łącząc stanowczość działań z poszanowaniem majestatu. Albowiem królewicz wcale nie chciał zostać odkochanym i budł oraz kopał wiernych dworzan głową i nogami. Kiedy nareszcie książę został za pomocą licznych poduszek puchowych wepchnięty do środka i zatrzaśnięto za nim klapy, Trurl pełen niepokoju włączył automat, który jął martwo odliczać. Dwadzieścia do zera, dziewiętnaście do zera, dziesięć do zera, zero, start! I synchroerotory włączone na całą moc megamoryczną runęły w ofiarę uczuć tak fatalnie skierowanych. Rosła w nim niewiara wskutek kuracji, ale teraz nic już nie mógł zrobić. Sprawdzał tylko, czy gigacałusy padają pod właściwym kątem, ponieważ nie o to chodziło, aby się pacjent przekochał, zmieniając obiekt uczuć z amarandyny na maszynę, lecz by się odkochał totalnie. Po rozkręceniu wielkich śrub wypadł bezwładny królewicz wśród pomiętych różyczek. Wierni słudzy podbiegli, a unosząc jego bezwładne członki posłyszeli, jak z bladych warg księcia dobywa się wypowiedziane bezgłośnie jedno tylko słowo. Amarandyna. Zmeł w ustach przekleństwo Trurl, bo zrozumiał, że wszystko na nic, gdyż obłąkańcze uczucie królewicza okazało się w krytycznej próbie potężniejsze od wszystkich razem wziętych gigamorów i megapieszczów kobietronu. Pierwsza próba była tedy na nic. Trurl wrócił do swych apartamentów ponury jak noc. Tymczasem zgiełk jakowyś słyszeć dał się w parku. To kamieniarze wleźli z ciekawości do kobietronu i jakoś go uruchomili, aż trzeba było wzywać straż pożarną, bo wyskakiwali ze środka dymiący uczuciem, że kopciło. Z kolei zastosował Trurl inny zespół, na który złożyły się deliryzator i trywialnica. Ale i ta druga próba, wyjaśnijmy od razu, spaliła na panewce. Królewicz nie znielubił amarandyny. Przeciwnie, jeszcze bardziej się w uczuciach umocnił. Trurl nazajutrz prosił magnata Podblaszego o audiencję u króla. Dopuszczony przed majestat, tak się odezwał. Wasza królewska mość, miłościwy panie, systemy odkochujące, jakie zastosowałem, są najpotężniejszymi z możliwych.
Syn twój żywym odkochać się nie da. Oto prawda, jaką winienem majestatowi. Bezsprzecznie mógłbym go omamić, syntetyzując amarandynę według dostępnych mi parametrów, ale prędzej czy później królewicz poznałby się na podstępie. Pozostaje tylko jedna droga. Królewicz musi cesarzownę zaślubić. Ba, mój cudzoziemcze, w tym właśnie sęk, że nigdy jej cesarz synowi memu nie odda. A gdyby został pokonany? Gdyby musiał paktować, prosząc jako zwyciężony o łaskę? Wszelako rozmaite bywają wojny, a ta, którą ja zamyślam, jest bezkrwawa zupełnie. Nie będziemy bowiem atakować państwa cesarzowego zbrojnie. Bombardowanie rozpoczęło się w tydzień później, o północy. Wyrychtowane przez starych kanonierów lufy wzniosły się jak jedna, skierowały ku białej gwiazdce państwa cesarskiego i dały ognia. Nie śmiercio, lecz życionośnego. Trurl strzelał bowiem niemowlętami. Jego dzieciomioty osypały cesarstwo niezliczonymi miriadami kwilących pędraków, a było ich tyle, że od popiskiwań mama i plapla, jak również pipi i ee, powietrze się trzęsło, a bębenki pękały. I trwał ów dziecinny potop, aż gospodarka cesarstwa nie wytrzymała go i widmo katastrofy zajrzało w oczy wszystkim. Z nieba zaś tłuściutkie i wesolutkie zjeżdżały w dalszym ciągu bobasy i maluchy, aż się dzień w noc zamieniał. Wnet cesarz ujrzał się zmuszonym prosić o litość króla Protrudyna, który obiecał bombardowania zaniechać, pod warunkiem, że syn jego będzie mógł cesarzównę Amarandynę poślubić. Na co ów z największym pośpiechem się zgodził. Dzieciomioty zagwożdżono wówczas, kobietron dla bezpieczeństwa Trurl własnoręcznie rozebrał i jako pierwszy drużba w stroju od diamentów kapiącym, z buławą marszałkowską w dłoni, dyrygował spełnianiem toastów na hucznym weselisku.